Aż kurzy się z niej, trzeszczy wszystko dookoła, ściany i dach. Gorąco, że hej, pobiegnij tam, bo nie szkoda czasu, bo stodoła płonie, a w niej ludzie jacyś są. Sołtys chyba już zwołał prawie pół wsi. Pomagaj i ty, płonie stodoła, alarm trwa, jesteśmy na dnie. Hej! Dlaczego właśnie ja miałbym brać dudy w miech? Hej, hej. Chwytam wiadro więc w dłonie, biegnę co tu. I widzę tam, co płoną oczy i skronie, bawi się tu. Pan chyba ze sto, to sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał. Do żonki pali się pan młody chłop na spał. Zbrakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i teść ugościć chciał wieś, w swojej stodole zrobił bal, tańczyłem i ja. Hej! Tak mogą płonąć stodoły każdego dnia. Hej, hej. Mówią, płonie stodoła, płonie aż strach. Aż kurzy się z niej, trzeszczy wszystko dookoła, ściany i dach. Gorąco, że ej, to sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał. Do żonki pali się pan młody chłop na spał. Zbrakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i teść ugościć chciał wieś. W swojej stodole zrobił bal, tańczyłem i ja. Hej! Tak mogą płonąć stodoły każdego dnia.